Dla. Lak. Tum, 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 tum. Szymon Galak. Działa. Wow. Miejsce na chowanie itemków. A gdzie są te magiczne? Zaraz, jak było na Mobarenę? M A J, kośnik M A J. This arena is in already progress. Spaduwa. Progress, progress. Gdzie tu są komendy? Adminie, daj tabliczki z listą komend na warpy. Nowym się to przyda. Toar przy tym parkour dasz nagrodę. No ja też przeszedłem i się nie chwalę. Sami wiecie którego. Nie dostałem żadnej nagrody. A admin ma mnie w... No. Lol, sorry stary. <laughs> I baw się dobrze. Yeah. Zrób tabliczki z warpami. Nowym się tu przyda. Stary, nie bądź Żyd. Zrób tabliczki. Nie mam nic do Żydów. Nie jestem rasistą i tak dalej. Ogólnie jestem tolerancyjny. Może poza homosiami. Tak, tego nie zdzierżę. Ym, no i gdzie zaraz dasz te tabliczki, cwaniaku, no? Rusz muszkiem, geniuszu. Administracjo, mistrzu. Przepraszam, stawiaj, proszę, proszę, proszę. Proszę. Nic nie mam. Nic nie mam. Lol. Don. What? Co? Gdzie jest mój... E. E. Mam. To zniszczyłem. Ja nic nie mam. Ja nic nie mam. Ja nic nie mam. Ja nic nie mam. To twoja wina.
Mogę na przykład dodać whitelist na czas budowy. Po co? Przecież nikt ci nie przeszkadza. La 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 la. Wszyscy się cieszą, że woja powieszam. Nie, wojo jest spoko. Wojo to jest admin. Nie to co. Taki na przykład. Nie no, to... Goryl kropka p l. Fajny skin. Taki nordycko-celtycki. Hmm, wygląda całkiem fajnie. Choć na twoim miejscu zrób taki tak jakby daszek taras. Fajnie będzie wyglądało. O shit. Wow. That was... To chciał chyba być Pikachu, ale mu nie wyszło. O lol! O lol! Brawa dla admina! Brawa dla admina. Piotrek Torun. Fajny nick. Jakkar. Co? Ja pana znam skądś. Co? Lol. Nie odezwę się. Pan Czekoladka.
Z półpłytek z netheru wyszłoby chyba lepiej. Mhm. Wyszłoby. No, buduj, buduj toar, buduj. Ludzi. <laughs> Wow! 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 Kliknij, aby zacząć grę. Tankiem chcę być. O! O tak! O tak, o tak, o tak, o tak. Iron Sword i dwa Potion of Healing. Flaggen das ready. Kto jest ready? Juhuhu! Mm, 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 mm. Czekam na walkę. Czekam. Dureń. Nie niszcz tego. A Archer ma co? Archer ma... Aha, a Chemist ma... Uuu. A Knight ma... Aha, to ja chcę być tankiem. Tank ma moim zdaniem... W sumie... Diamond Sword i... Potion of Instant... Sword. Trzy potiony życia, a tank...